Witajcie moi kochani. Dzisiaj mamy weekend, czyli sobotę. No i w weekendy zazwyczaj mamy więcej czasu, więcej myśli wpływa nam do głowy. No i zobaczymy sobie jego dzisiejsze myśli o Tobie, bo dzisiaj ktoś o Tobie myślał. No i zobaczymy, jakie to są myśli. Ktoś nie idzie do roboty, więc siedzi i myśli. No i zobaczymy, co łące myśli, czy łona. Panowie, odwracajcie sobie, pamiętajcie. No i najpierw sobie sprawdzimy, z kim mamy do czynienia, kto tak myśli o Tobie i co myśli. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Jego dzisiejsze myśli o Tobie. No zobaczmy, z kim mamy do czynienia. Czekajcie, bo podwracały mi się karty. Jedziemy. Z kim mamy do czynienia? O, dużo nam wypadło, ale bierzemy. Nie, wiecie co, za dużo. Za dużo, za dużo. To jest dużo kart. Jeszcze raz. Powiem Wam niespokojne myśli, bo karty szaleją. Znowu nam się coś odwróciło. Zobaczmy, z kim mamy do czynienia. Kto dzisiaj o Tobie myśli? O, diabeł. No proszę. Diabeł, dziesiątka kielichów, śmierć, paź mieczy i umiarkowanie. Ciekawa energia. No powiem Ci tak, no może być ktoś, z kim byłaś, rzeczywiście tworzyłaś rodzinę, kochanie. Dziesiątka kielichów to jest spełnienie, to jest szczęśliwa rodzina, to jest szczęście w uczuciach. Ale nie zapominajmy, że jako pierwsza położyła nam się karta diabła. A diabeł symbolizuje kogoś, kto ma uzależnienia, czy to alkohol, czy inne substancje, czy nie wiem, pornografia, gry hazardowe. To też symbolizuje, no to nie jest zdrowa energia, kochani. Całkiem możliwe, że z kimś takim byłaś kiedyś, tworzyłaś rodzinę, bądź też byłaś w jakiejś relacji, bądź jesteś, nie wiem. Myślę, że byłaś, bo mamy na środku, w sercu kart mamy śmierć, czyli coś się tutaj zakończyło.
Czyli toksyka, kochani. Toksyka, tu mamy do czynienia z osobą, która była uzależniona, która manipulowała, gdzie były obsesje, gdzie były może manipulacje, bo diabeł to potrafi kusić, nie? No ale też właśnie udaje mu się to. No i z kimś takim mogłaś być, bądź jesteś w relacji, czy jeszcze w jakiejś, ale tak jak mówię, coś się musiało między wami zakończyć, bo mamy kartę śmierci. Po tym zakończeniu mamy z paziem mieczy. Może rzeczywiście miałaś z nim dziecko, ale to bardziej czuję jako taką energię obserwatora. On obserwuje ciebie, ty możesz obserwować jego, ale mamy fajną kartę, bo umiarkowanie to jest karta uzdrowienia. Ktoś, kto w tej chwili jest właśnie w procesie uzdrowienia. Może rzeczywiście cię obserwował, może przeanalizował swoje zachowanie. Zobaczymy, co nam powiedzą jego myśli za chwilę, ale tutaj ktoś jest teraz w procesie uzdrawiania. Może rzeczywiście jest na terapii odwykowej, może pracuje z psychologiem, psychoterapeutą, żeby uwolnić się od tej swojej toksyczności, od tych swoich uzależnień. No dobra, no to już wiemy, z kim mamy do czynienia. Tutaj może być rzeczywiście terapia, słyszę jeszcze raz. Dobra, no to patrzymy. Jego dzisiejsze myśli. Jego dzisiejsze myśli o tobie. Cesarz. Dwójka kielichów. Rycerz buław. Piątka buław i dwójka buław. No on przy tobie czuł się naprawdę jako stuprocentowy mężczyzna. Ty mu dawałaś ciepło, ty pasowałaś do niego. Tutaj rzeczywiście byliście taką bardzo piękną, dobraną parą. No i przede wszystkim dawałaś mu to poczucie męskości. On się naprawdę czuł przy tobie jako prawdziwy facet. Całkiem możliwe, że mowa o twoim mężu. Z rycerzem kielichów on się zastanawia nad ruchem w twoim kierunku. Powiem ci tak, no to jest, ty mu to łatwo nie zrobisz i on o tym wie. Bo on wie doskonale, że jeśli on ruszy w twoim kierunku, pełen uczuć i będzie chciał na nowo cię zdobyć, i to, bo to jest też karta przeprosin, pojednania, No to ty mu tutaj nie będziesz, wiesz, nie otworzysz mu drzwi i powiesz, wejdź pan, usiądź pan, zrobię panu kawę, tylko powiesz, no to będziesz taka, możesz być nawet i złośliwa, nie będzie tu prosto cię na nowo zdobyć, czy właśnie z tymi przeprosinami <laughs> może być ciężko, to są jego myśli. No i on tak się teraz zastanawia, robić czy nie robić, co zrobić. No jak ruszę w jej kierunku, będę chciał zgody, to mogę najpierw się nasłuchać. Mogą być kłótnie, może tutaj mi stawiać warunki, może mi robić wyrzuty. No i on tak myśli, myśli, co tu zrobić, w którym kierunku ruszyć. Jeszcze jest dużo niepewności, jeśli chodzi o ciebie. Patrzmy dalej. Patrzmy dalej. Okej. No tak, on by chciał, żebyś mu dała szansę na wielkie szczęście. Żebyś mu dała jeszcze raz szansę na to, żeby on wszystko naprawił, wszystko poukładał. On by chciał pracować nad tą waszą relacją. Chciałby naprawdę inwestować zarówno czas i pieniądze w to, żeby coś naprawić. No. Siódemka pentakli mówi o cierpliwości. Ile będziesz potrzebowała czasu, tyle ci go dam, ale proszę, pozwól mi, aby się to rozwijało. Ja nie chcę, żeby to nasze ziarenko, które zostało kiedyś tam zasiane, żeby ono praktycznie zniknęło. Ja chcę, żeby to rosło, żeby to się rozwijało. Czyli on wie, że tutaj potrzeba dużej cierpliwości, żebyś ty mu na przykład na nowo zaufała. No i tak naprawdę to on nie wie, czy ty w ogóle jeszcze chcesz jego uczuć, bo on wie doskonale, że teraz odzyskałaś swoją energię. Zobaczcie, znowu mamy królową buław, czyli ta królowa reprezentuje na ten moment właśnie energię naszego kolektywu. I on wie, że ty już teraz znasz swoją wartość, że ty wiesz, czego chcesz, jesteś pewna siebie. No i niekoniecznie będziesz może go teraz chciała. Mamy kartę. O. No i powiem Wam, jest dużo smutku. Ten pan cierpi z powodu miłości, z powodu tej właśnie z tych straconych szans. On praktycznie męczy się bardzo.
Bo tu są uczucia, tu jest właśnie może, jeśli on cię obserwuje i widzi ciebie w takiej energii, w takiej ognistej, no i nie jest do końca przekonany, czy ty w ogóle jeszcze będziesz go chciała, no to powiem wam, on tutaj może myśleć, że no, piękna kobieta, straciłem szansę, tu jest tyle uczuć, ona jest w tak pięknej, żeńskiej energii i to powoduje u niego wielki smutek. No gościu se nagrabił, a teraz se ryczy, no i ma wyrzuty sumienia. Tu są wyrzuty sumienia, on nie śpi po nocach, stany depresyjne, myśli, myśli, ciężkie myśli. O, coś tutaj się wydarzyło, kochanie. No, jest długa stagnacja, a on praktycznie, teraz mamy taki czas u niego, kiedy właśnie on dużo medytuje, dużo rozmyśla, tak jak powiedziałam, on nie śpi po nocach. On praktycznie czuje taką energię bezsilności. Może rzeczywiście się rozchorował chłopina z twojego powodu. Może, bo czwórka mieczy też może mówić, że no, nie mogę wstać, nie mogę nic zrobić na ten moment, bo może na przykład jest w terapii. Ale on będzie chciał tej szansy, aby wszystko naprawić. On wie, jak on cię zranił, ale tym samym, kochani, nie można kogoś zranić, jeśli się nie raniąc również siebie. I tu mamy taką energię, ja będę chciał tej szansy od ciebie na rozmowę, na wyjaśnienia, aby wszystko naprawić to, co ci zrobiłem. Dziesiątka mieczy, zraniłem cię okropnie. Wiem, co ci zrobiłem. Teraz to ja cierpię, bo to wszystko wraca, kochani. Więc to są jego myśli. On reflektuje bardzo mocno. On ma wyrzuty sumienia, jeśli chodzi o ciebie. No nie wiem, jaką ma terapeutkę, jeśli ma, ale tutaj ta terapia przynosi jakieś efekty. No, cierpi z powodu złamanego serca. Zarówno, tak jak mówię, dziesiątka mieczy i trójka mieczy, kochani. No to jest ta ciemna noc duszy, kiedy człowiek cierpi, kiedy człowiek nie ma siły wstać, no i to też pasuje do tej czwórki mieczy. To jego cierpienie, przez które on przechodzi, jeśli chodzi o ciebie, praktycznie jest no, nie do pozazdroszczenia, kochani. Tutaj nawet można poczuć taką energię. Z mojej strony on ma współczucie. Ja tutaj go doskonale rozumiem, ale widać, że facet nad sobą pracuje. Ważne jest, że reflektuje to, co zrobił.
Bo mamy do czynienia również i z takimi, co wiesz, depcze cię, nie? Zgruchota ci głowę, wbije ci trzy miecze w serce, jeszcze cię kopnie w twoją piękną, zgrabną dupcie, odwróci się i pójdzie i ma w dupie, jak ty się czujesz, bo mamy z takimi imbecylami do czynienia również w naszym życiu. Ale tutaj tu się położył mężczyzna, który bardzo mocno analizuje swoje zachowanie w stosunku do ciebie. On wie, co on zrobił. On docenia teraz, kim ty jesteś. Wiecie co, nawet nie czuję, że on cię nigdy nie doceniał. Nie. On po prostu był w takiej energii, która nie pozwalała mu uczynić cię szczęśliwą. Ale teraz, że jest w procesie uzdrawiania, jakkolwiek by to nie wyglądało, czy to terapia, czy to właśnie ta jego refleksja, on tutaj coś uzdrawia i powiem wam, hu, hu, hu. Czwórka mieczy, dziesiątka mieczy, trójka mieczy, dziewiątka mieczy, piątka <laughs> kielichów, no gościu ma cholerną deprechę. Ale to deprecha taka, że on jest złamany i fizycznie, i psychicznie, i duchowo. I to ma wszystko z tobą wiele wspólnego, czy praktycznie wszystko dotyczy się ciebie. No. Ach, jego myśli, ósemka kielichów, opuściła i nie wróci. Poszła. Nie było łatwo, ale sobie poszła. Ale on będzie chciał walczyć o ciebie. On mówi tak, pomimo tego, że się skończyło, to ja i tak zawalczę o nią. Będę chciała, aby wszystko na nowo się otworzyło przed nami. Tylko muszę wejść w moją energię. Na ten moment jeszcze nie jestem w tej energii, w jakiej powinienem być, ale jak tylko odzyskam moją energię, to ja ruszę w jej kierunku. Ja będę się o nią starał, będę walczył o nią, abyśmy znowu weszli w piękny, cudowny związek. Abyśmy znowu byli połączeni również duchowo. On czuje tą więź duchową razem z tobą. Abyśmy byli razem, abyśmy się cieszyli, abyśmy właśnie znowu rozpalili ten ogień i tą energię stabilności między nami. To są jego dzisiejsze myśli. Weźmiemy jeszcze karty miłości i zobaczymy, co on jeszcze myśli, co nam powiedzą te karty.
Ty jesteś jedyna w swoim rodzaju, ty jesteś całkiem inna. I on w tej chwili czuje tą miłość do ciebie jeszcze intensywniej. Praktycznie ta miłość do ciebie z dnia na dzień jest coraz bardziej intensywna. No i dla niego wasza miłość jest bardzo silna. Ona ma mocne korzenie, jest zakotwiczona i to jest dla niego coś bardzo wyjątkowego. Ty mu dawałaś właśnie wsparcie, spokój, harmonię. To dokładnie wszystko czuł, taką błogą stabilność przy tobie. To są jego myśli. Ok, kochani, zobaczmy, co nam powiedzą anioły miłości do jego energii, jeśli chodzi o ciebie. To jest prawdziwa miłość, zobaczcie. Dla niego ty jesteś prawdziwą miłością, jesteś miłością jego życia. Ale mamy romantycznie dzisiaj. Jaka runa nam pieczętuje to czytanie? Kenas. A Kenas to jest ogień. On płonie w twoim kierunku. I znaki zodiaku, kochani, już więcej tutaj mówić nie trzeba. Pytamy o myśli. No dobra. Pytamy o myśli, więc myśli ma takie. Ja myślę, że na tym się nie skończy. Ta energia jeszcze nam się pokaże przy następnych czytaniach. Mamy wodnika 11. Mamy szczelca 9. Mamy Merkurego 15. Mamy Jupitera 18. Mamy wszystkie elementy wody 24. Mamy wszystkie panie, karta księżyca. Mamy bliźnięta, mamy panów, energia męska, karta słońca. Zobaczcie, mamy księżyc i słońce, praktycznie obie energie. Mamy wagę, siódemkę i mamy skorpiona, ósemkę. To tyle ode mnie, kochani. Jeśli Wam się to czytanie podobało, no to będę wdzięczna za wyrównanie energii, czy to za pomocą datku na kawkę, łapki w górę. Kto jeszcze nie dał, a mamy prawie 30% osób oglądających regularnie bez subskrypcji. Także zachęcam do naciskania na dzwoneczek. Nie kupujecie odkurzacza, kochani. Was to nic nie kosztuje, to jest wszystko darmowe, a nam pomoże rozwijać dalej ten kanał. Także czekam na Wasze komentarze odnośnie tego wideo i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki, kochani. Wasza Agnieszka.